Poczekaj, poczekaj, nie tak szybko, panie kolego. To jest Fiat a la Ferrari. No to 3, 2, 1.
Tam zagościły pięciocylindrowe jednostki fiatowskie, rzędowy pięciocylindrowy silnik o pojemności 2 litrów, zarówno w wersji bez turbo, jak i w wersjach z turbo.
W sumie się dopiąłem, tylko ten dziad, bo on jest taki, muszę go czujnym być. Jest dobrze?
Fotela sobie nie podsuniesz.
Tylne światła, które są moim zdaniem wzorowane na Ferrari, aczkolwiek miłośnicy marki bardzo nie lubią, jak się to auto nazywa małym Ferrari. Bardzo, bardzo tego nie lubią.
Czyli się naraziłem. Przepraszam. To się więcej nie powtórzy.
Tak.
Małe Ferrari. Tutaj mi coś... A, to jest taki ten, co to jest?
Żebyś głębiej nie nacisnął.
Znaczy, to się noga mija z tym, dobra. No dobra. Się witamy, panie Marcinie, tam widzowie.
Witam serdecznie, witam.
Całą rzeszę naszych fanów. Jesteśmy na kanale KME. Ja jestem LPG Majster. To jest
A ja jestem Marcin Kot z firmy mak LPG.
z Rzeszotar.
Z Rzeszotar pod Legnicą, Makowa 1.
Makowa 1. Palimy maszynę, 5 cylindrów, silnik.
Zamknijmy sobie okienka, to może cokolwiek będziemy w stanie usłyszeć.
Tak jest. Fiat do track dayów, do torowych różnych wyczynów.
Zabawka na wolne chwile, żeby pojechać na tor, pojeździć, a na publicznej drodze wtedy być spokojnym.
Na dojazd.
Mandaty poszły do góry, to trzeba znaleźć inną formę zabawy na drodze.
Chłopcy się tak ustawili, że ciężko będzie wykręcić. Może do warsztatu sobie wjedziemy. Damian, otwórz nam warsztat, to ja sobie może poprzez warsztat zawrócę. Nie myślałeś o jakimś short shifterze?
Myślałem, o wielu rzeczach myślałem, ale niestety raty kredytów poszły do góry i trzeba mieć priorytety.
A tam mamy sobie zawrócić. Jedziemy na chwilę do warsztatu.
No, chyba wjedziemy w te. Jakie sprzęgło tutaj mamy?
Sprzęgło jest teoretycznie seryjne, tylko że od Alfy. Musisz sobie drzwi poprawić. Sprzęgło jest seryjne, tyle że od Alfy. Jedyne co, to jest obite kewlarem, żeby trochę większy moment obrotowy było w stanie znieść.
Ale może Marcin inaczej, bo ja o Fiacie Coupe za dużo nie wiem. Ja tylko wiem, że Coupe i Barchetta to były dwa takie modele, jednym się podobające, drugim troszeczkę mniej. Człowiek się do kamer cofania przyzwyczai, to potem analogowo sobie ciężko poradzi. To może opowiedz w ogóle, jakie te Fiaty Coupe były, jakie były dostępne silniki, od którego roku to produkują
Znaczy, pokrótce mówiąc, Fiaty Coupe pojawiły się na rynku w 1993 roku. Początkowo najmocniejszą wersją była czterocylindrowa jednostka z Lancia Delta Integrale, dwulitrowe 16V turbo, w przednim napędzie.
w przednim napędzie, bo nie było quadrówek.
Nie było. Nie było. Zarówno w przedliftowych, jak i poliftowych wersjach, tak jak ta, były tylko przednie napędy. Także do liftu, do 96-97 roku Fiaty Coupe wychodziły tylko z czterocylindrowym silnikiem 16V turbo, to była najmocniejsza jednostka.
Ile koni w serii?
190? Nie pamiętam, nie chcę tutaj skłamać.
To nie za dużo. Delta chyba miała z 220.
Kojarzę, że 180 albo 190 koni, już nie pamiętam. Taką sztukę też miałem zresztą, to było moje pierwsze auto w ogóle.
A to mówisz o Fiacie, nie o Lancii, o Fiacie.
O Fiacie. O Fiacie. 2 litry turbo, 16V. To był mój pierwszy samochód, pamiętam, kupiłem pod Poznaniem. Ale ja kupiłem już zmodyfikowaną wersję, 250-konną. I takie oto były moje początki za kierownicą. Ale tak jak zacząłem mówić, do czasu liftu w wersji poliftowej były tylko 16V turbo, 2 litry 16V bez turbo i wychodziły też silniki 1.8, też 16V. 96, 97 rok ma miejsce wypuszczenie modelu poliftowego. Tam zagościły pięciocylindrowe jednostki fiatowskie, rzędowy pięciocylindrowy silnik o pojemności 2 litrów, zarówno w wersji bez turbo, jak i w wersjach z turbo. Tutaj mamy do czynienia oczywiście z autem doładowanym. Fabrycznie samochód posiada 220 koni.
Który rok jest tego Fiata?
Ta sztuka jest z 97 roku.
Ta.
To jest mój w historii chyba czwarty czy piąty Fiat Coupe.
Czyli jesteś miłośnikiem Fiata.
Wiesz co, do pewnego czasu nazwałbym siebie owszem miłośnikiem, a tą sztukę kupiłem, nazwijmy to, z sentymentu do tych samochodów oraz w związku z tym, że auto dokładnie znam, budowę, naprawę, I wiedziałem, że jest to bardzo fajna baza, żeby sobie zrobić takie track dayowe auto. Tą sztukę kupiłem tak naprawdę bardzo zaniedbaną, od razu z myślą o pełnej odbudowie.
Masz jakieś zdjęcia, żebyśmy wstawili do filmu?
Powinienem znaleźć.
No to postaramy się wrzucić.
Auto się budowało długo, bo tak naprawdę po godzinach zbudowanie tego auta zajęło chyba ze 2 lata. On finalnie był i w innym kolorze, i po poprzednich naprawach blacharskich, silnikowo to auto również nie było zbyt zdrowe. Zawieszenie to tak naprawdę tylko na złom się wydawało.
No powiedziałeś, że korozja żre te Fiaty na potęgę.
Tak, jak jest cicha noc, to słychać, jak go zjada. Także żeby go utrzymać jako tako w formie, żeby dało się nim jeszcze bezpiecznie jeździć, to niestety moje prywatne auto codzienne stoi na dworze, a on siedzi w garażu schowany, żeby go oszczędzać przed korozją.
No sylwetkę ma dość fajną. No, takie pierwsze skojarzenie to z jakimś takim coś Ferrario podobne, tak?
Na pewno ponadczasowa. Ponadczasowa na pewno. Ciekawostką, że w wielu miejscach na tym aucie mamy znaczki włoskiego studia projektanckiego Pininfariny, ale to nie Pininfarina jest, powiedzmy, twórcą sylwetki zewnętrznej tego auta. Pininfarina jedynie stworzyła tutaj wnętrze, gdzie siedzimy.
Mamy na...
Tak jest.
On nie jest chętny jechać z wolnych obrotów.
Natomiast sylwetkę auta zaprojektował Chris Bangle, późniejszy nadworny projektant BMW. Także jemu zawdzięczamy maskę unoszoną razem z lampami, tylne światła, które są moim zdaniem wzorowane na Ferrari, aczkolwiek miłośnicy marki bardzo nie lubią, jak się to auto nazywa małym Ferrari. Bardzo, bardzo tego, bardzo tego nie lubią.
Czyli się naraziłem. Przepraszam. To się więcej nie powtórzy.
Tak. Ale trzeba przyznać, że sylwetka auta no, nawiązuje. W tym konkretnym aucie mamy dosyć mocno zmodyfikowany silnik, bo z standardowych 220 koni finalnie mamy do czynienia z 380 koniami i jest to tak naprawdę prawie że maksimum, co możemy zrobić bez zakucia tego silnika albo bez konwersji.
I on nie jest zakuty.
Nie, nie.
A co zrobiłeś w nim? Zdradź tajemnicę.
No, przede wszystkim większe turbo, to podstawa. Dużo wydajniejsze wtryskiwacze od fabrycznych, zmieniona pompa paliwa, regulator ciśnienia paliwa, cały dolot, intercooler centralny, wydech od początku do końca mamy tutaj 3,5 cala na wyrost, bo były plany dalszych modyfikacji, na razie życie te plany zweryfikowało.
Ostrzejsze wałki rozrządu i przede wszystkim no, strojenie. Tutaj fabrycznie auto było sterowane poprzez jednostkę boschowską, przez Motronika. Obecnie znajduje się tutaj no, zewnętrzny komputer jednej z polskich firm, który steruje, no, EcuMaster.
No, EcuMaster możemy powiedzieć.
No,
Pozdrówmy Maćka Manejkowskiego i...
nie wiedziałem, czy sobie życzysz.
Nie no, szereg ludzi z motorsportu, z rallycrossu.
<laughs>
No też polska firma.
Tak.
Więc promujmy co polskie, no nie kupujcie.
No to tak, no to oficjalnie tak, auto jest sterowane
Cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie.
EcuMaster. Ci, którzy są związani z motorsportem, doskonale znają tą markę i Wam akurat nie muszę tłumaczyć, co znaczy EcuMaster. Natomiast ci, którzy nie do końca na co dzień zajmują się samochodami do sportu, myślę, że powinni się o tym dowiedzieć. I dzisiaj Wam o tym opowiem.
Auto jest sterowane EcuMasterem, co daje też fajne możliwości dalszego rozwoju projektu, ale jak to się potoczy, to zobaczymy.
E attenzione, eccola qua. È incredibile questa vettura, ieri ha sorpreso un po' tutti. Stiamo parlando di Marco Magrelli, 650 cavalli per il pilota dei tortellini, si praticamente con questa Fiat Coupé del 1900.
Z pierwszych takich rzucających się w oczy tematów, no to jest, wymieniłeś poszycie maski przedniej na plastik.
Tak, bo tutaj oprócz mocy, wiadomo, w świecie motorsportu najtańsze konie to jest ujęta waga. Auto w tej chwili waży 990 chyba 2 kg, no teraz pewnie więcej, bo nas jest dwóch, ale sama auto waży 992 kg. W jednej z firm udało się zamówić maskę z laminatu. To w stosunku do stalowej, oryginalnej maski, no to mamy duże ujęcie masy.
Ile kilo mniej więcej sprawdzałeś?
O, myślę, że ze 25 kg na pewno.
Aż tak?
Tak, bo to jest duża maska.
Aha, aha.
Duża maska ze wzmocnieniami i tak dalej. Przednie te małe błotniczki też stalowe wymienione na...
No tu tych błotniczków prawie nie ma, bo to koło zresztą to pokażemy. To jest tak.
Tak, one to powiedzmy sobie po prostu w komplecie dostałem razem z maską. Przedni zderzak jest zrobiony na wzór fabrycznego z wersji limitowanej. Jednak też jest z włókna szklanego i mamy dorobionych więcej otworów do intercoolera i dodatkowej chłodnicy oleju. No dodatkowo, jak tutaj pewnie na filmikach, na zdjęciu powinno być widać, z wnętrza już prawie wszystko mamy wyjęte, co tylko możemy mieć.
No i mamy też dodatkową masę. Mamy dodatkową masę, bo auto jest zasilane gazem. I w warunkach drogowych, i w warunkach trackdayowych auto porusza się na instalacji gazowej. Co ciekawe, samochód jest wystrojony na EcuMasterze na paliwie 100-oktanowym i minusem jest to, że tylko te paliwo można tankować. Ale w przypadku instalacji gazowej można by powiedzieć, że auto się zachowuje nawet lepiej na gazie, aniżeli na benzynie.
No bo gaz też jest lekko ponad 100-oktanowy, więc nie ma dysonansu międzypaliwowego.
Dokładnie. A jak również, bo o to też chodzi w instalacjach gazowych, no chodzi też o oszczędność. Chodzi o oszczędność, bo track day na paliwie 100-oktanowym na torze może zaboleć po kieszeni.
No, a w twoim przypadku chodzi też o reklamy twoich usług, tak?
A to oczywiście, że tak, że jak takie auto się da przekonwertować skutecznie na gaz i jeździć na tym gazie bez najmniejszych problemów i z zachowaniem pełnej elastyczności silnika i pełnej mocy, no to myślę, że każda potencjalna osoba, która takie auto zobaczy w akcji, że tak to ujmijmy, no to powinna dojść do wniosku, że i zwykłe drogowe auto tym bardziej jesteśmy w stanie skutecznie przerobić na gaz.
Pewnie, że tak. A zapytam cię o hamulce, bo przy hamulce też tu chyba coś podłubałeś.
Nie, tu cię zaskoczę.
Że Fiat ma takie?
Czterotłoczkowe Brembo jest to fabryczny zacisk, fabryczny hamulec w tym aucie.
No to widzisz. A ja tego jeszcze nie powiedziałem. Ja 3 sezony od 90, w 94 roku za 100 milionów złotych, a mówisz, że te Fiaty zaczęły być pierwsza wersja w 93.
Tak.
A ja w 94 kupiłem za 100 milionów złotych sprowadzone z Włoch Fiata Uno Turbo z digital deską 1.4 turbo, ale w budzie tej starej od 1.3 z pękniętą skrzynią biegów. Naprawiłem to wszystko, kupiłem skrzynię od Fiata Ritmo Abarth 130 TC, miałem lepsze przełożenia i tym Uno też ewoluowałem, jeździłem takie KODS-y, potem rajdy popularne, zrobiłem licencję, miałem hydrauliczny ręczny, korektor hamowania, no. Fiat jest fajnym samochodem, ale jest awaryjny, to Japończyk, a to jest duża różnica.
Znaczy, powiem...
Natomiast jak się włoży serce, to można tym robić wyniki.
Impressionante la Fiat Coupé di Marco Magrelli, sotto i 10, paura, 9,474.
Tak, to prawda, ale powiem tak, w przypadku auta, które kupimy, nazwijmy, z drugiej ręki i będziemy nim jeździć, to jeżeli poprzedni właściciel o to nie dbał, no to naprawdę to auto może być niezłą, niezłą skarbonką.
A to przecież ja tak miałem, to ja je traktowałem bazowo, no ty też tego traktowałeś bazowo, ja również.
Tak, dokładnie. I ten samochód odpukać, od kiedy został zbudowany, poza zmieleniem dwóch skrzyń biegów nie miał żadnych usterek.
Mamy zakręcik.
Tak myślę, a gdzie cię można spotkać? Bo tutaj opowiadałeś, że gdzieś niedaleko macie tor, na którym pojeżdżacie.
Tak, pod Legnicą mamy tor Krzywa i na tym torze można sobie w bezpieczny sposób doskonalić własne umiejętności i rywalizować ze stoperem.
No i z jakimi samochodami jesteś porównywalny, jak tam się spotykacie?
Wiesz co, z takich powiedzmy samochodów, od których na zawodach udało się zrobić lepszy wynik, no to z takich, którymi można się pochwalić, no to na pewno będzie C63 AMG, ale tutaj myślę, że bardziej po prostu specyfika toru odpowiadała bardziej temu samochodowi niż Mercedesowi, ale jednak. Oraz Kia Stinger 3-litrowa,
No, Kia to już jest duże auto też, nie?
również duże auto i też podejrzewam, że specyfika toru.
Masa je zabija. Przyspieszenie poniżej 5 sekund tutaj.
Tak, przy dobrze rozgrzanej oponie i dobrej nawierzchni jestem w stanie tutaj powtarzalne 4,7 do setki zrobić.
Zawieszenie, jakie tu zastosowałeś, Amory?
Pełny gwint regulowany, K2 Racing.
Tak, a w firmy mówimy? Co to takiego? Jest taka bardziej tuningowa, bo w rajdach nie słyszałem.
Producent zawieszenia. Wiesz co,
Tam sobie gdzieś chyba zawrócimy zaraz.
można. Jest to firma, która produkuje zawieszenia gwintowane i posiadała w swojej ofercie po prostu zawieszenie do tego modelu auta.
O kosztach nie mówimy, bo istnieje ryzyko, że żona ogląda.
Tak, że będę nie miał po co wracać do domu.
Ale to możecie zawsze napisać w komentarzu, bo już żony komentarzy nie będą czytały. To Marcin odpowie na pytania. Dobrze, pomału będziemy zawracali. Tak się zastanawiam, co by tu jeszcze mogło widzów zainteresować, jeśli chodzi o ten samochód. No tu wjechaliśmy w takie już tereny, bo to są tereny niegdyś poniemieckie, rzekłbym, prawda?
Tak. Tutaj były tereny niemieckie. Praktycznie wszystkie zabudowania, przynajmniej te starsze, które tu widzimy, są niemieckie. Jakieś pozostałości po polskim osadnictwie, które miało tutaj miejsce, ale przed czasami niemieckimi, no to raczej tutaj nic nie uraczymy w okolicy.
No dobrze, może troszeczkę przyspieszymy. Oj, teraz ożyło dopiero, bo tak to była dziadkowa jazda. To był dopiero początek możliwości.
To prawda. Te auto woli drugą część licznika.
No, zdecydowanie. No, wyjechałem poza obszar zabudowany.
Pedały są fajnie ustawione, bo można korzystać z tej techniki międzygazu.
Tak, tak.
Hamujesz lewą nogą?
Wiesz co? Staram się nie, bo ja dużo jeżdżę automatem. To zazwyczaj prawą nogę używam, ale gdzieś tam jednak odruch też jest.
No ale jakieś zimową porą po torze też sobie pojeżdżałeś?
Nie, nie wyciągam tego auta w zimę.
A, czyli asfaltowy jesteś.
Pełny slick i przód napęd to...
Ale jedzie fajnie. Nie znam trasy, to już jesteśmy chyba tu, gdzie filmowaliśmy.
Tak, tak, tak. Taka fajna techniczna eska.
A tu jest jeszcze mostek.
Jak ci się podoba zabawka?
Podoba mi się, ale mówię, nie znam trasy. Faktycznie jest to auto torowe. Rajdówka trochę inaczej się zachowuje.
A to na pewno. Inne ustawienia zawieszenia.
Ale podoba mi się układ pedałów, jest super. Jedynka by się przydała dłuższa, bo on ma kupę momentu, a ma napęd na jedną oś, więc ta jedynka tutaj tak naprawdę jest, tak jak Marcin wystartował, to jest do rozgrzania opony i zaraz dwa.
Jedynka jest bardzo krótka. Tak. Tutaj też można stosować technikę ruszania po prostu z drugiego biegu.
A na mokrym to na bank.
Tak, na mokrym to nawet nie ma co.
Na mokrym to w ogóle można zapomnieć o pierwszym biegu.
Nawet jak jest taka przesychająca nawierzchnia, to i tak już drugi bieg jest na początek, bo no nie ma sensu inaczej.
Tak, i zawias jest typowo, typowo torowy.
Tak, teraz są nastawy typowo torowe, nawet nie zmieniałem na tą przejażdżkę.
Ale nie zrobiłeś jej przesadnie niskiej. Ona jest taka w miarę kulturalna, no bo to też na kołach i na gazie.
Wiesz co, tor w Krzywej też nie jest idealnie równy.
Ale mówię, na dojazdówce jedziesz na gazie i jedziesz, no żeby nie haczyć wszędzie, bo my teraz mamy też taką BMK, która jest no ultra nisko ustawiona i to jest wielki problem.
Tak, dokładnie.
Także ja ją troszeczkę podniosę, ale to pora przyjdzie w innym filmie.
Czyli tutaj do poprawy jest przede wszystkim downpipe, bo on dosyć nisko schodzi i no gdyby go bardziej położyć przodem, no to już byłoby ryzyko, że będzie hacz.
To co, wracamy do twojego warsztatu. Ja tylko przypomnę, że to jest przy trasie S3
Pomiędzy Legnicą a Lubinem, tak jest, Rzeszotary, ulica Makowa.
Lubinem, ale 5 km do Legnicy mamy.
Tak, tak, to można by nazwać przedmieściami miasta już.
Ulica Makowa 1, zjeżdżacie sobie, słuchajcie, w alejkę tą serwisową, nazwijmy to przyautostradową, dlatego Marcin nie może tam umieścić szyldu.
No nie mogę, niestety nie mogę. Klienci często pytają, czemu tam nie ma jakiegoś szyldu, czemu nie dam, czemu nie położyłem. No ja niestety mówię, że GDDiK nie wyraziło zgody.
Ale na fejsie znajdziecie mak LPG Solution, autoryzowany warsztat na mapie kme.eu.
I tak, wystarczy w mapach Google'a wpisać mak LPG Rzeszotary i
Przyjeżdżają klienci choćby z Wałbrzycha, no bo ciężko jest znaleźć gazownika tej klasy, co Marcin.
przyjeżdżają. Staramy się, żeby cały czas się rozwijać, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi technologiami i żeby robić to, co robimy na najwyższym poziomie.
I to, co lubimy robić.
Tak, tak, to jest prawda, bardzo lubimy to robić. Zarówno mnie, jak i mojego szwagra, mojego pracownika. Bardzo to interesuje, daje dużo satysfakcji. Zarówno praca z ludźmi, jak i przede wszystkim z samochodami.
No i dlatego też byłeś z nami, jeździłeś z Sierą, z Markiem, Suderem.
Jeździłem. Trochę lepsze odczucia niż tutaj.
Z Maćkiem Palczewskim jechałeś, Subaryną?
Jechałem.
Też jechałeś, no.
Nawet bym powiedział, że z nim chyba trochę większe emocje były jak...
No bo Maciek bardziej widowiskowo, tak? Z Maciusiem się znam całe życie praktycznie.
Tak, tak.
A Maciek w ogóle to czołgista i nie wiem, czy tutaj nie służył niedaleko w jednostce czołgowej w Żaganiu.
Może być.
No.
Tak, ręce przy sobie, tu nie ma żadnej prędkości, to jest taki odcinek.
Spokojnie, ja swoim jeżdżę też. Tutaj są te poligony dosyć znane.
Także to tyle, no. Wjedziemy sobie, już niedaleko mamy do warsztatu, także w tym odcinku się będziemy żegnać.
Do zobaczenia.
Tradycyjnym nagazie, co wymyślił Robert Szmajda, którego pozdrawiamy, współtwórca Nevo Sky, programu eksperckiego.
Pozdrawiamy również. Tak.
Dobra, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Cześć.